Śmierć to coś, w obliczu czego wszyscy jesteśmy równi. Jednak kiedy wielcy artyści odchodzą, to jest po nich jeszcze większy płacz. Na pewno większy niż po zwykłym Kowalskim. Ludzie romantyzują ich postaci i do granic możliwości pompują zasługi. Jest jednak pewna grupa muzyków, która odeszła w ciszy. Dosłownie i w przenośni. Ponieważ pewnego dnia po prostu słuch o nich zaginął. I do dzisiaj nie wiadomo, czy w ogóle żyją. A może przygniecieni sławą, bądź właśnie jej brakiem, uciekli w poczuciu porażki? W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tych, którzy zaginęli, ale nie zostali odnalezieni. Numer 6. Jim Sullivan. Ten niesamowity człowiek był naprawdę zawziętym muzykiem. Aż nagle, prawie 50 lat temu, zniknął, dając fanom teorii spiskowych pole do popisu. Najpierw dołączył do lokalnego zespołu rockowego, The Survivors, jako gitarzysta. Prowadził też pub z kumplem, ale biznes upadł, więc w 1968 roku przeniósł się do Los Angeles w wieku 28 lat, prawdopodobnie z zamiarem rozwinięcia kariery muzycznej. Nienawidził pracy dla kogoś innego i wolał iść własną drogą. Gdy jego żona pracowała w Capitol Records, zaczął pisać piosenki i występować w różnych miejscach w Los Angeles. Natychmiast zaczął pracę nad swoim debiutanckim albumem, szukając funduszy na sesje studyjne i współpracując z innymi znanymi artystami tamtych czasów. Jim przedstawił materiał w Capitol, ale odmówili oni jego wydania. Zamiast tego wydał ją w niezależnej wytwórni, którą założył z przyjacielem. Jego debiutancki album studyjny UFO został opublikowany w 1969 roku i moim zdaniem, po wielokrotnym przesłuchaniu go dzisiaj, jest całkiem dobry. Jednak według standardów Jima płyta była rozczarowaniem i nie pomogła mu zbudować publiczności. Jim wymyślił więc plan. Uda się do Nashville z nadzieją, że w końcu uda mu się odnieść sukces w muzyce. To będzie ostatnia próba. Kiedy wszystko się ułoży, ściągnie tam swoją rodzinę. Wydaje się jednak, że mógł zmienić swoje plany. Jim Sullivan opuścił Los Angeles 4 marca 1975 roku. Następnego dnia zadzwonił do swojej żony z drogi i powiedział jej, że wszystko z nim w porządku. Kiedy naciskała na niego, żeby zdradził coś więcej, odpowiedział: Nie uwierzyłabyś, gdybym ci powiedział. Kiedy zapytała, co miał na myśli, dodał: Zapomnij, po prostu zapomnij, że cokolwiek powiedziałem. Zadzwonię do ciebie z Nashville. Po tym został zatrzymany przez patrol drogowy, ponieważ podejrzewali, że był pijany.
Ale po zdaniu testu trzeźwości został puszczony dalej. Następnie zameldował się w hotelu w Santa Rosa, w Nowym Meksyku. Po kilku dniach braku kontaktu z Jimem, jego rodzina rozpoczęła dochodzenie. Policja odwiedziła jego motel i odkryła, że łóżko podczas jego meldunku nie zostało użyte. Kilka dni później policja znalazła jego samochód na odludnym terenie, ponad 30 km od miasta. Znaleziono pieniądze, dokumenty oraz instrument, trochę ubrań i karton niesprzedanych płyt. Jego przyjaciel dodał: kiedy to usłyszałem, wiedziałem, że on nie wróci. Jim nigdy nie zostawiłby swojej gitary. Numer 5. Connie Converse. Elizabeth Eaton Converse, bardziej znana jako Connie Converse, urodziła się w Laconia w stanie New Hampshire. W 1954 roku jeden z jej przyjaciół zaproponował jej granie półregularnych występów w salonie muzycznym. Występy Connie Converse z jej gitarą były niezwykle popularne wśród publiczności. Program był prowadzony przez Gene Deitcha. Deitch filmował artystów, także zrobił to z Connie. Nagranie trafiło do CBS Morning Show, gdzie zaproszono ją do występu. Zgodziła się i zagrała, siedząc blisko Waltera Cronkite'a, słynnego prezentera. Telewizja była wówczas nadawana na żywo, więc niestety nie ma archiwalnych nagrań wideo. Udział w programie śniadaniowym niestety nie pomógł w rozwoju jej kariery. Później przeniosła się z Greenwich Village do Harlemu. Kupiła pianino i zaczęła pisać nowe piosenki. Jej kompozycje miały być zmianą w stosunku do jej poprzednich prac. Jednak istnieje tylko jedno nagranie utworu na pianinie, które wykonała. Piosenka znacznie różni się od jej poprzednich utworów i, co ciekawe, śpiewa o nieodwzajemnionej miłości, czego nigdy wcześniej nie robiła. Connie Converse jest uważana za pionierkę. Śpiewała amerykańską muzykę folkową, którą później tacy artyści jak Bob Dylan czy Joni Mitchell spopularyzowali dekadę później. Amerykańscy piosenkarze folkowi często występowali z gitarami i pisali teksty, które były osobiste i prywatne. Connie była zmęczona próbami przebicia się w branży muzycznej i postanowiła przenieść się bliżej swojego młodszego brata w 1961 roku, rok przed wydaniem debiutanckiego albumu Boba Dylana. Pracowała jako pisarka i redaktorka dla Journal of Conflict Resolution od 1963 roku. Czasopismo było dwutygodnikiem, który koncentrował się na międzynarodowych konfliktach i ich rozwiązywaniu. Niestety Connie Converse w tamtym czasie cierpiała na depresję, a w odpowiedzi zaczęła pić oraz palić. W 1972 roku pismo zostało sprzedane, co pozostawiło Connie bez pracy, pogłębiając jej chorobę i uzależnienia. Jej przyjaciele i koledzy zebrali pieniądze, aby wysłać ją do Anglii w nadziei, że podróż poprawi jej nastrój, ale ten wspaniały gest nie przyniósł skutku. Matka Connie zachęcała ją, by dołączyła do niej w podróży na Alaskę, na co Connie niechętnie się zgodziła. Jednak wyprawa pogorszyła tylko jej stan. W sierpniu 1974 roku skończyła 50 lat Krótko później napisała list do swoich przyjaciół, informując ich, że wyjeżdża, by zacząć nowe życie gdzieś indziej. Pożegnała się z bratem i rodziną, a później odjechała, by już nigdy nie zostać widzianą. Numer 4. Mr. Fantastic. Mr. Fantastic jest prawdopodobnie najbardziej tajemniczym artystą na naszej liście. Znamy go, ponieważ pojawił się w dwóch utworach MF Dooma, w tym na jednym z jego największych hitów, Rap Snitch Knishes. Nie ma on nawet solowej kariery, przynajmniej nic o niej nie wiemy. Tożsamość Mr. Fantastica nigdy nie została ujawniona i od lat owiana jest tajemnicą. Mr. Fantastic pojawił się po raz pierwszy w utworze Antimatter. To singiel King Ghidorah, który jest alter ego MF Dooma. To tam rzucił wskazówkę, kim może być, mówiąc: znany z gromadzenia niezłego zapasu, kiedyś nazywali mnie Pure Math. Ten utwór został wydany w 2003 roku, a 4 lata wcześniej MF Doom wspomniał o kimś o pseudonimie Pure Mathematics w swojej piosence Go With The Flow. Następnie, jak już wspomniałem, Mr. Fantastic wystąpił w Rap Snitch Knishes, jednak po wydaniu tego utworu po prostu zniknął, co wiele osób uważa za dziwne, biorąc pod uwagę, że był dobrym raperem i współpracował z tak znanym artystą. Wiele osób spekulowało na jego temat. W Rap Snitch Knishes wyznał, że pochodzi z Nowego Jorku, skąd wywodzi się także Doom. Te fakty wywołały liczne teorie na temat tożsamości Fantastica. Niektórzy spekulowali na przykład, że może być to 50 Cent albo Jay-Z, jednak to oczywiście nieprawda. Numer 3. Shiloh Dynasty. Shiloh Dynasty był królem wśród najbardziej legendarnych artystów w historii. Opublikował dwie pełne piosenki i kilka urywków, ale mimo to stał się multiplatynowym artystą. Jednak zniknął po 2016 roku i nikt nie wie, co się z nim stało. Pozostawił wiele osób zastanawiających się, dlaczego tak utalentowany muzyk po prostu odszedł. Shiloh zaczął udostępniać krótkie filmy, na których śpiewał i grał na gitarze. Było to na platformie Vine. Filmy te szybko zyskały popularność dzięki ich wyjątkowej jakości. Rzadko pokazywał swoją twarz, co potęgowało tajemnicę wokół jego tożsamości. W 2015 roku Shiloh zaczął publikować na Instagramie, co pozwoliło mu udostępniać nieco dłuższe filmy i zdobyć jeszcze większą popularność. Ponadto wielu producentów zaczęło go samplować, co jest trendem, który trwa do dziś. Na przykład utwory Exa mają wiele jego sampli. Wiele osób zwraca uwagę na jeden z jego postów na Instagramie, w którym napisał: nie jestem wyglądem, jestem uczuciem, co może wskazywać na jego podejście do twórczości muzycznej i na to, dlaczego nie chciał się zbytnio pokazywać. W każdym razie pod koniec 2016 roku miał dziesiątki tysięcy obserwujących na Instagramie, a jego ostatni post pojawił się w grudniu. Od tego czasu nic o nim nie słychać, mimo że jego popularność gwałtownie wzrosła podczas jego nieobecności.
Christina Licorice McKechnie zaginęła w 1987 roku i nie było o niej słychać do 1990 roku, co skłoniło wiele osób do spekulacji na temat tego, co się z nią stało, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że była scjentologiem. Zaczęła spotykać się z piosenkarzem o imieniu Robin Williamson, a w końcu dołączyła do jego zespołu. Zespół The Incredible String Band był dobrze znany z pionierskiej działalności na polu muzyki psychodelicznej. Według jej byłego męża zespół nawracał wielu ludzi na scjentologię. Christina dołączyła do niego w 1968 roku, wystąpiła z nim na Woodstock 69 i miała z nimi udaną karierę. Jednak opuściła band w 1972 roku po rozstaniu z Robinem. Po tym widywano ją na wydarzeniach związanych ze scjentologią i dołączyła do kilku innych zespołów, z których także odchodziła. Poza tym niewiele o niej wiadomo, no może tylko tyle, że wyszła znowu za mąż. Za gościa o imieniu Brian Lambert pod koniec lat 70., który wkrótce stanie się kluczowy w tej historii. Christina nie była zaangażowana w scenę muzyczną w latach 80., a także ciągle się przeprowadzała. Ostatni raz podobno widziano ją podczas podróży autostopem na pustyni w Arizonie w 1987 roku. W niedawnym wywiadzie jej były mąż Brian ujawnił mnóstwo informacji na jej temat i tego, co mogło się wydarzyć. Podobno jako scjentolog awansowała na poziom O23. Teraz nie zamierzam wam wciskać, że wiem, o co chodzi, albo że w pełni to kumam, ale chyba chodziło o to, że była po prostu na bardzo wysokim poziomie bycia scjentologiem, a scjentologiczne idee doprowadziły ją do obłędu. W każdym razie jej mąż powiedział, że oszalała i postanowiła zamieszkać na podwórku, zanim prawdopodobnie stała się bezdomna po prostu w innym miejscu. Numer 1. Richie Edwards. Richie Edwards był gitarzystą i autorem tekstów zespołu Manic Street Preachers w latach 80. i 90. Jednak zaginął 1 lutego 1995 roku i od tamtej pory nie został odnaleziony. W 2008 roku uznano go za zmarłego. To wywołało liczne teorie na temat tego, jak zniknął, dlaczego zniknął i co wydarzyło się później. Co więc doprowadziło do jego zaginięcia i dlaczego nigdy nie został odnaleziony? Richie dołączył do zespołu Manic Street Preachers w 1989 roku, po tym jak zaprzyjaźnił się z członkami zespołu w roku 86. Dołączył jako gitarzysta, ale był najbardziej znany ze swojego doskonałego pisania piosenek. Ludzie często zwracają uwagę, że Richie był bardzo inteligentny, lubił czytać i studiował historię polityczną na uniwersytecie. Zespół był zdecydowanie antyestablishmentowy i politycznie zorientowany, zanim podpisał kontrakt z wytwórnią w roku 90.
Krótko po podpisaniu kontraktu Richie przeprowadził pewną akcję, która pomogła zespołowi zdobyć sporo uwagi. Kłócił się z dziennikarzem o imieniu Steve Lamacq, którego fundamentalna krytyka zespołu polegała na tym, że nie byli poważni w swojej twórczości. Ciągle pytał, czy są autentyczni, więc Richie zabrał go na bok i wyciął na swoim ramieniu napis For Real. Krótko po tym został przewieziony do szpitala, a New Musical Express opublikowało tę historię, która zyskała szeroki rozgłos. Wiele osób przeoczyło fakt, że Richie mógł mieć pewne problemy ze zdrowiem psychicznym. Był otwarty na ten temat, w wywiadach przyznając się do zachowań autodestrukcyjnych, a później zmagał się z bezsennością oraz anoreksją. Po incydencie For Real zespół podpisał kontrakt z Columbią i wydał swój pierwszy album studyjny, a ten wprowadził ich na scenę mainstreamową. Wydali następnie kolejne dwa albumy, a The Holy Bible jest powszechnie uważany za jeden z ich najlepszych. Wiele tekstów jest dość mrocznych, a nasz bohater jest ich twórcą. Co się z nim stało, do dzisiaj niestety nie wiem. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, a jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę i suba. A ja życzę Wam udanego tygodnia. Na razie, elo.